Ja bardzo lubię jakby pływać sama, nadać sobie tempo i tak dalej. Nie martwię się, czy ktoś mnie goni, czy wyprzedzi. Płynę tyle, ile mam siły i tyle, ile dam rady i aby jak najszybciej dotknąć tej ściany na samym końcu.
No, ogólnie mogę powiedzieć, że jestem zaskoczony, jeśli chodzi o organizację, bo tutaj że ta oprawa świetna, to jeszcze dobrzy speakerzy.
I naprawdę atmosfera jest niesamowita. Jak i w Lublinie, jak i tutaj standard został zachowany. Dużo efektów specjalnych.
Jest świetnie, bardzo sportowa atmosfera, bardzo widowiskowo przede wszystkim. No i porównując chociażby do Mistrzostw Polski Seniorów, jest duża różnica, zupełnie inny klimat zawodów.